Raz sierpem, raz młotem! Kurwa, zapomniałem kogo. I to mi się kurwa podoba. <laughs> Zakaz pedałowania! Prawie jak w Walking Dead. Kurwa, nienawidzę lewaków. Jebać psy! Jebać psy!
Z nich taka prawica jak z nas lewica.
Kurwa, lewak. Daj kamienia!
Palisz pedacką tęczę!
Mordziaty, ale tęczy już dawno nie ma.
Ale proszę ciebie, metaforycznie.
Coś ty kurwa do mnie powiedział?
Zuckerberg, ty Żydzie!
Dawaj nasze konta!
Fajna kurtała. Gdzie kupiłeś?
Prawdziwi patrioci kropka p l. Tak kocham tę Polskę. Fajna kurtała. Gdzie kupiłeś?
Jak to gdzie? Prawdziwy hipster kropka p l.
Kurwa! Wziąłem kolorowe skarpetki.
Kurwa, nie wziąłem nic czerwonego.
Raz sierpem, raz młotem. Ale bym kepsa opierdolił. Kurwa, tak kocham tę Polskę, żebym ją wyruchał. A my idziemy odzyskać tę niepodległość, czy my już ją odzyskaliśmy?
Kurwa, zapomniałem zapisać się do kodu.
Miał być piętnaście stopni i słońce. T V N Meteo kłamie. To tak kurwa zarosłeś hippie się jebany. Nienawidzę nie Polaków.
Jak tobie wpierdolą, to ja poproszę, żeby mi też wpierdolili. Musi być porówno dla wszystkich.
Proletariacka piątka. Jebać P Z P N! Jebać P Z P N! Przynajmniej śnieg jest biały. Tfu. Tęsknię za tęczą. No homo. Zdrajcy narodu.
Ach, tęsknię za tęczą. Homo!
Nienawidzę kurwa ludzi.
Ach, gdzie jesteś, towarzyszu Marks?
W lewej ręce trzymasz flagę, kurwa jebany konfidencie?
Kurwa, nienawidzę Żydów.
Ale bym jebał lewaków.
Polska, biało-czerwoni, żółci, czarni, ciapaci.
Ty kurwa, patrz, lewak.
Dawaj mu wjebiemy.
Ale najpierw snapik. Ty, narodowcy.
Pierdalamy.
Ale najpierw snapik. Sam układałem? To se mogę wziąć. Ech, wyjechałbym do Afryki. Ale za bardzo kocham Polskę. Jebać T V N! Jebać T V N! Wiecie co z nim zrobić! Wiecie co z nim zrobić, nie? Nienawidzę ludzi.
Nienawidzę ludzi, którzy nienawidzą ludzi.
Grażyna, podaj mi szybko tę racę! Ciekawe jak pachniał Roman Dmowski. Nienawidzę pedałów. Palisz? Tylko kurwa tęczę.
Moja macica, moja sprawa.
Mordo, jak usłyszysz, że ktoś mówi w innym języku, to wpierdol kapujesz? Ja. Kurwa! W Polsce jesteście, nauczy się po polsku mówić, kurwa.
Antifa! Antifa!
Anti!
A co to właściwie znaczy?
Marzy mi się wielka Polska. A na wiosnę zamiast liści będą wisieć komuniści.
Ty, a na kogo głosowałeś?
Ja? Na Trumpa. <laughs> Ale bym jebał czarnuchów. A ty na kogo głosowałeś?
Ja nie poszedłem na głosowanie. Głosowanie nic nie zmienia.
Haha, lewicowa piątka. Coś ty kurwa powiedział lewaku? Mam do ciebie tu przyjść?
Ała, kurwa, skasowali mi profil!
Nienawidzę żółciaków.
Jebać wszystkich, jebani uchodźcy. Ty, Andrzej, przypomnij mi, kogo my kurwa nienawidzimy? Ale bym pograł w C S a. Tak kocham tę Polskę, że nawet zrobiłbym jej dziecko z gwałtu.
Nienawidzę ludziaków.
Nie, panie władzo, służy do grania, nie do zabijania. Jebać! Jebać! Kurwa, jak zimno. Ej, chłopaki, a Polsat też jebać? Jebać Polsat!
Mordo, masz ognia?
Dla prawdziwego Polaka zawsze. Nic się nie stało. Kurwa, to nie ta piosenka, debile. Polska? Polska dla Polaków! Ale bym jebał psy.
Polska dla Polaków, Żydów, masonów, Arabów czarnych, Alfa i Iti.
Ale bym jebał gejów. O, wróć!
Nienawidzę jego.
Polska dla Polaków! Polska dla Polaków! Polska dla Polaków!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.